Jak to w Grecji nad morzem, miało dzisiaj padać, miała być okropna pogoda, a jest wiosna. <laughs> A jeszcze dzisiaj rano mm, prognoza była, że będzie cały dzień ulewa i totalnie zimno. A tak naprawdę jest, nie wiem, może piętnaście stopni i słoneczko. Isa oczywiście korzysta, jak to ona tarza się, wącha, no i czasami zjada kwiatki, bo to jest coś, co naprawdę też uwielbia robić, jak tylko jest wiosna. Korzystając z pięknej pogody i tego, że nie pada deszcz, wyszłyśmy sobie na spacer i idziemy sobie taką alejką między gajami oliwnymi, które teraz, jak widzicie, przepięknie kwitną. Ilość kwiatów jest absolutnie niemożliwa i co chwilę nowe, co chwilę nowe. Teraz w zasadzie dużo jest takich żółtych, ale widzę, że zaczynają kwitnąć też inne kolory. No chodź, Isa, idziemy. No chodź. Chodź, Isa, idziemy. <laughs> No i super pies. W tle przepięknie widać pasmo górskie Taygetos, chociaż bywa, że widoczność jest jeszcze lepsza, ale i tak, i tak widać najwyższy szczyt e, tego pasma górskiego. Może mi się uda pokazać palcem. O, tutaj dokładnie. E, jest ośnieżony. Zresztą nagrałam Wam dwa filmy. Jeden film z podejścia na ten szczyt, który teraz jest ośnieżony, a jesienią nie był, a drugi z okolic pod szczytem, z tych lasów. Zapraszam Was do obejrzenia, bo wydaje mi się dosyć ciekawy, jeżeli chodzi o roślinność, widoki. Całkiem fajnie wyszło. Wyszło to. No a teraz bym oczywiście nie była w stanie podejść na ten szczyt, bo nie byłabym w stanie podjechać samochodem, bo mam letnie opony, a drogi są tam teraz całkiem ośnieżone. Śnieg będzie się utrzymywać z tego, co słyszałam, gdzieś do okolic maja. Tak jest zazwyczaj co roku. No nic, pora powoli wracać do domu, bo już troszeczkę nasz spacer trwał. Iska jest wybiegana. Parę kilometrów udało nam się po okolicach zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.